Wyskoczył.
Wyskoczył. Bo tutaj to w sumie nic nie ma za bardzo. Nie wiem, czy flaga? O, typy lądują na tym budynku. Tutaj jest trzech. Wylądowałem, a tylko, ale kurwa, ja spadłem, no.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. We got a proper fight here. Get ready to fight. You're next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're Go sort it.
Kurwa, no ja pierdolę.
Go back to the front line. You've earned it.
Lądujmy wszyscy razem.
Your teammate.
Dobra, jebać.
Friendly loadout drop on the way. You evaded the enemy trackers. Good work.
A, myślałem, że się zatrzyma. Dobra, dogonię was.
Gas is moving in. New safe zone located.
O chuj. Ja pierdolę.
O no!
Kurwa, auto mnie przysunąć.
Janusz, podnoś, ja jadę. Skąd? Gdzie strzelają?
Zabiłem go.
Tu jedź.
Palam BSP.
Kurwa, gdzie jest moja broń? Gdzie jest moja broń?
No, są dwie ekipy.
Kto kieruje?
Dojeżdżamy czy nie?
Na górkach. Nie, znaczy, no możliwe. Mamy auta, mamy pełno aut. Bierzemy auto?
Podjedźcie, niech jeden podjedzie auto, reszta nie podchodzi.
Dobra, to ja jadę autem.
Ja podchodzę.
Idź, podchodź z nimi, tylko z nimi.
To idę.
Co, mam ich, jak to nazywasz, bejtować, czy jak?
Tak. Uwaga, my podchodzimy od lewej. Tylko nie daj się zabić. Odpalam BSP. Będą w ciebie
Słyszałem. No wiem.
Enemy UAV overhead.
Zajeżdżam do nich znowu.
Jeden leży.
Dimmi come cazzo fai?
Kurwa. Po kewach.
Przejechałeś go?
Dobity jest, ale nie ja go przejechałem, ktoś inny.
Macie BSP? Tam na dole są jeszcze.
Ja mam.
Odpal.
Odpalił, odpalił.
Kto strzela?
Tu na górze, na górze. Pod nade mną, nade mną.
Nać. Nalot.
Uj.
Przejechałem. Zabiłem go.
Ale nie mamy grzecha.
O! I mnie.
Skąd?
Jeszcze jeden z dołu, ale ja jestem safe. Gdzieś z dołu.
Tam.
Nie, dom.
Tam jest.
Jednak kurwa, tu była ta kurwa jebana. Schowana za drzewem.
No!
Kurwa!
Kurwa.
Igła gdzieś obok ciebie.
Mamy... No już zabity, zabity.
Tam. A.
Ucieczka.
Zaraz, zaraz ucieczka, dobra.
Get ready.
Nie, nie mamy walki, nie mamy walki. My już po gułagu.
Aha.
Lądujemy tutaj. Grzechu, lądujemy tutaj jak coś. A, Grzechu ma gułag.
Mam, ale jest zaraz ucieczka.
Walczysz już?
Nie. W ogóle nie walczę.
A, to tak. Zaraz ucieczka to...
Auto.
No.
Jadę na O.
Na sklep. Zrób im nalot, na sklep.
Airstrike target designated.
Powalony, drugi. Dobra, Janusz, leć, dojazd z Mateuszem. Grzesiu, leć na czaszkę. Widzisz drugą czaszkę? Z kolorem?
Se oznaczę.
A ten samochód jest chyba ten zbugowany, co?
To tam padłeś. Tak, tak, tak.
Ty, ja nie widzę na mapie.
Dobra, to ląduj tu, gdzie ja.
Igła? To znaczy.
Porobiłeś?
Kurwa, no nigdy nie da zabić.
Mateusza? Dobra. Budynek, żeby cokolwiek widzieć.
Jest, stoi dalej.
No. Co tym karem z tak daleka się nie da? Jednego powaliłem. Masz ostrzał?
No nie.
A, no to szkoda.
Jest drugi, wychylany.
Po kewie.
Podnosi go.
Ale podnoszę się. No wiem, no ja jestem tutaj, nie mam jak.
Nie wystaje, gościu? Wejdź tu wyżej.
Nie.
Jest tam.
Tam jest czterech.
Kur. Ale oni są poobijani ogólnie w chuj.
Nie gin, Zyzu, nie gin, nie gin.
Pobiałem dos.
Tam wystaje.
O kurwa, mierzą do mnie. Do was nie mierzą, tylko do mnie. No.
Ta strefa to za minutę będzie.
Kurwa, a teraz nie do tego banana mierzyłem, ty.
A z domu nic kupują.
O chuj. O chuj. Nie wiedziałem, że tu będę widoczny.
Leczył się na pomarańczowym.
Oni bez kewu będą.
Zaraz będą musieli skakać już. Próbuję, nie?
No mnie też strzelają.
Bez kewów, no. Na niebiesko cały czas. No teraz na biało.
Na niebieskim.
Skoczył.
Kurwa, jak?
Po niebieskim. Skurwysyny do chuja. Ech.
Reszta do lewej. O chuj.
Inna ekipa.
O.
Inna ekipa Janusza zaatakowała.
Inna ekipa mnie zajebała, no. Od strony apteki.
No, dobra, chodźcie do lewej, do lewej.
Snajper.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ale mnie rozjebał.
Jest, widzę go.
Dwoma strzałami.
Ty go widzisz?
A teraz ja go jednym. I na aptece, na piętrze, mam wrażenie, że w okienku był.
Ta jest, dalej.
Jest, nadam.
Po kewie.
Powalony.
Ale...
Kład, Grzechu, uważaj.
Ech.
Dobra. Ja tak, dobra, tam jednego zostałem.
Kończy mi się ammo. Znowu, kurwa.
Mam skrzynię z kewami. Podniósł ktoś skrzynię samok? Oho, ktoś we mnie termit rzucił.
Tutaj jest.
Teammate has been cleared for redeployment.
Lubisz plamki, kurwa.
O chuj. Na dachu widzisz igła? Tamten dach.
Gas is moving.
Pode mną.
Idę. O, Grzechu, plecy!
Na blisko. No.
No, 30 ammo to jednak za mało.
Tam, panie Mateuszu, lecimy.
Zabiłeś go?
Trzeba ogarnąć. Ile mam kasy? Ty możesz wykupić jednego.
Masz po lewej typów.
To Janusz, zobacz, czy tamten sklep będzie safe, ty. Janusz, leć na ten wieżowiec, zobaczysz, czy jest safe.
Cicho, cicho, cicho.
Enemy UAV overhead.
Gdzie mam lecieć?
Przede mną typy.
Na ten sklep, Janusz, zobacz z dachu.
Dobrze, tylko Mateusz musi zobaczyć, czy ten...
No właśnie dlatego leć na dach, żeby zobaczyć, czy...
Czy da radę to.
No.
Trak
I samochodem, nie?
Trak wchodzi na dach. Trak wyjechał, no czterech na górę, igła.
Tu jakiś fight podobno już.
Musisz lewą chyba jakoś przechodzić. Dobra, Janusz, bo na takiej pozycji jesteś do ściągnięcia. Na takiej wysokości.
Ale co to?
Weź może, Janusz, masz blisko jakiś cel, to cel może hajs spadnie.
Nie?
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Gas is moving in. New safe zone located.
Po prawej skrzynka. Jest za tą skrzynkę, Janusz, gdzieś.
Teraz czuję się bezpieczny.
A co, nie wzięło ci tego kontraktu?
Chyba nie. To chyba nie wziął.
Skrzynka po prawej, Janusz.
Oh my god.
UAV entering the AO.
Pi, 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 pi.
Enemy UAV overhead. Gas is moving.
Dzięki, dzięki. Myślisz, że zdążę po tej itemie, to zabijesz tego typa?
Nie wiem.
Marking AR.
No chuja, są rozstawieni, kurwa.
Troops in contact. Move on my waypoint.
Bo ja mam tylko maka.
Throw a nade. Receiving hostile fire.
Tam są obici bardzo teraz.
Jeden powalony. Jeszcze jeden tam jest. Ja ładuję. Podniósł tamtego kurwiusza, ja pier... Nie wiem, czy się doczołgam.
O,
Czołgam się, a nie wiem.
No i znowu powaliłem gościa, kurde. O Jezu.
Masz maskę. A nie masz
Chuja powaliłem.
Nie mam maski.
drugiej? Biegnie, biegnie, widziałeś tam. Bardziej w prawo.
Nie widziałem.
Aj, kek.
Nic nie widzę.
Bardziej po lewo. O, tam się rusza, dobra, jebać.
Losing ground.
Nic nie widzę.
Jak nic nie widzisz? Podnosi się ten pierwszy chyba, co go powaliłeś, miałem wrażenie.
Ja już wiem, dlaczego igła tyle fragów łapie. To wszystko przez nas.
Flash. Dobra, jest. Musi. Plety.
Keep the pressure on. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Widziałeś? O.
Tak, żeś najebał ładno.
Czym on ci tak zbombował?
Karem.
Return to base for debrief.
Słuchajcie, bo musi mi się wczytać, bo nie mogę wystartować.
Nie, dobra, ja dziękuję.
18.